Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na film, w którym będziemy mierzyć moje wakacyjne zamówienie z Ulla Popken. Takie bardziej stroje kąpielowe, sukienki kąpielowe, ale nie tylko. Zamówiłam je już wcześniej, zabrałam te stroje ze sobą na wakacje do Czarnogóry, przetestowałam, sprawdziłam w różnych warunkach i będę Wam mogła teraz opowiedzieć nie tylko takie mierzymy, ale również moją opinię z użytkowania tych strojów, z sukienek kąpielowych, więc zapraszam dzisiaj do oglądania. Film powstał oczywiście przy współpracy z marką Ulla Popken. Zostawiają dla Was kodzik rabatowy. Kodzik się nazywa Magda635, proszę bardzo. I macie minus 20% na zamówienie. Minimalna wartość zamówienia to 135 zł. Myślę, że jeżeli będziecie zainteresowani którymś z tych strojów kąpielowych, no to te 20% no to jest całkiem sporo. Więc zapraszam do oglądania. Linki do wszystkiego oczywiście standardowo już zostawiam w opisie pod filmem. Dziękuję za wasze wszystkie łapki w górę, dziękuję za subskrypcję, dziękuję za wasze wsparcie. Cieszę się, że tutaj jesteście i że mnie wspieracie. To oznacza, że lubicie oglądać moje filmiki, to oznacza, że tych filmików będę dla was tworzyła więcej. Jak widzicie, złapałam troszeczkę promieni słonecznych na tym naszym majowym wyjeździe. Może nie jest jeszcze to do końca to, czego oczekiwałam, ale no pogoda była różna rzeczywiście na tym wyjeździe. W każdym razie było na tyle ciepło, że spokojnie mogłam wskoczyć do basenu, spokojnie mogłam ubrać strój i wskoczyć do baseniku. Więc zacznijmy od pierwszego stroju, który jest moim ulubieńcem. Od razu Wam o tym mówię. Mam na sobie rozmiar 52, wy będziecie widzieć przebitki, więc od razu się tutaj zobaczycie rozmiar 52. Przepiękny, pomarańczowy dół. Co tu jest na tym dole? Maliny, truskawki, kiwi, arbuz, banany, granat, po prostu i ten kolor pomarańczowy, neonowy przepięknie wygląda. Dół jest właśnie pomarańczowy, góra jest czarna. Bardzo ładny dekolt, nie za duży, nie za mały, bardzo mi się to podoba. Odcięcie takim paseczkiem, takim jakby materiałem czarnym, usztywniane takie gąbczaste miseczki, regulowane są tutaj ramionczka, wszystko można sobie podnieść, biust nie wisi, jak najbardziej na tak, jest to sukienka kąpielowa, więc sukienka kąpielowa charakteryzuje się tym, że pod spodem mamy normalnie jakby strój kąpielowy, a na wierzchu mamy taką sukienkę, co jest dla mnie mega komfortowe. Bardzo lubię takie kroje.
Bardzo się dobrze w tym czuję, chodzę sobie w tym, nie muszę zakładać nic na wierzch. Jak chodzę gdzieś koło basenu, nie czuję się jakaś taka skrępowana. Bardzo lubię tego typu właśnie stroje kąpielowe, sukienki kąpielowe, dobrze się w tym czuję. To, co jest ważne dla wszystkich dziewczyn, co ostatnio tak wszystkich poruszyło, no to chyba jest to wycięcie, bo wspominałam, że nie wiem, czy to jest temat tabu, no po prostu to wycięcie tutaj tych majtek. Ja nie lubię, jak majtki są bardzo wycięte i właśnie przez to czuję się niekomfortowo. Tutaj majtki są fajnie zabudowane i z tyłu cała pupa jest przykryta dosłownie i z przodu, więc wszystko jak najbardziej na tak. W sumie te majtki są też w kolorze jakby tego pomarańczu. Ten dół też jest w kolorze pomarańczu, więc wcale nie byłabym, myślę, że w takim kroju, o takim kroju tego dołu, tych majtek, jakby był sam strój, nie wiem, chyba było coś takiego, chyba była takie różne, różne opcje w każdym razie na stronie Ulli Popken były, więc sobie zobaczcie. Jakby po prostu był sam strój kąpielowy bez tej sukienki właśnie z tym dołem bardzo dobrze wykrojonym. Nie za bardzo, nie za mało. Ja jednak lubię, jak jest wszystko tam zabudowane, brzuch nie wystaje, czuję się dobrze, więc mój ulubiony strój. Miałam go chyba 3 razy na sobie. Za każdym razem tylko patrzyłam, czy już wysechł, czy już jest w porządku, czy można go ubrać ponownie i miałam inne stroje do wyboru, ale zawsze sięgałam po ten jakoś tak mi bardziej po prostu przypadł do gustu. No i powiem Wam jeszcze, że ostatnio jeszcze zamawiałam strój w rozmiarze 50 w Ulli Popken i on był bardzo, bardzo obcisły, więc postanowiłam wziąć rozmiar większy i to są właśnie rozmiary większe i ja uważam, że to jest mój rozmiar. Uważam, że rozmiar 52 w Ulla Popken jest dla mnie idealny, nie jest za bardzo obcisły, jest po prostu bardzo, bardzo dobrze dobrany. Ten rozmiar 50, który brałam, tą sukienkę z kaktusami, nie wiem, czy pamiętacie, on jest bardzo zasysający, bardzo mocno po prostu dociskający. A to nie wiem, czy o to w tym chodzi. W każdym razie ja nie uprawiam żadnych sportów wyczynowych ani pływactwa, <laughs> więc może być po prostu większe, lepiej się w nim czuję. Więc ten strój jak najbardziej no tak bardzo Wam polecam. No jest taki super dziewczęcy, super soczysty, po prostu soczysty na lato. Kolejna rzecz z zamówienia to taka tuniczka. Zaraz ją sobie narzucę. Zobaczcie, jaka ona tutaj, pokażę Wam tylko to zdobienie tutaj, zdobienie przy szyi, bardzo piękne właśnie z takich koralików, z jakimś takim kryształkiem. No bardzo ładnie to wygląda. No i ona ma takie wzory popyrtane totalnie, trochę panterki, trochę palmy. Ja mam ją w rozmiarze, rozmiar 2. Czekajcie, żebym to dobrze ubrała. Rozmiar 2, między 50 a 56, po prostu ona jest taka duża. No to jest taki krój kwadratu, możecie zobaczyć.
To jest taki krój kwadratu, to jest taki krój nietoperza, właściwie no kwadratu, który jest tutaj złapany. Jest to właśnie narzutka na wierzch i może zapytacie się, po co to narzucasz, skoro masz sukienkę kąpielową, skoro mówisz, że dobrze się w niej czujesz. No jasne, że tak. Śmigam sobie w niej w miejscu, w którym jest kąpiel, ale mieliśmy taką sytuację, że chcieliśmy podskoczyć do piekarni, chcieliśmy kupić, właśnie zamówić jakąś pizzę, chcieliśmy kupić jakieś picie i już kierować się do domu. No i ja byłam w tej sukience kąpielowej, myślę, no nie, no jednak to jest strój kąpielowy, jednak jest to coś do kąpieli, nie jest to ta sukienka kąpielowa, o której tutaj rozmawiamy, nie jest to ubranie, w którym mogę wejść do supermarketu, no to już umówmy się, nie jest to ubranie, do którym mogę wejść do miejsca, gdzie się jada posiłki jakiekolwiek, więc po to jest ta narzutka. Narzucam ją na wierzch i w takiej oto narzutce i w klapeczkach przemknęłam sobie szybko do piekarni, przemknęłam sobie szybko do marketu, zrobiłam zakupki i wyszłam. Nikogo nie raziło, ona jest długa, ona sięga nawet za kolano, także to jest bardzo fajne, bo do tej pory takie narzutki miałam dosyć krótkie i to też było bez sensu, bo ona była krótsza niż ta sukienka spod spodu, więc na co ta jakby narzutka, ale ona jest po prostu taka obszerna. Ona tworzy właśnie taki obszerny, trochę szlafrok, trochę właśnie, pamiętam, jak byliśmy na wakacjach, to właśnie jeden z uczestników naszych wypraw mówił, że to są takie łachmany. Po prostu to jest takie coś za dużego, takie łachmanowe, takie flejowate. No jest, no jest to też poliestrowe, z takiej półprzeźroczystej, z takiego półprzeźroczystego materiału, po prostu narzucacie to na siebie i możecie coś załatwić w miejscach, gdzie jednak wstęp w stroju kąpielowym nie jest mile widziany, umówmy się. Więc bardzo fajna, bardzo fajna, kolorowa, oczojebna na wszystkie strony i tak jeżeli się zastanawiacie, czy ona się gryzie z tym, co macie pod spodem, z tym wzorem tego stroju kąpielowego, który macie pod spodem, nie gryzie się. Nie widać nic pod spodem. W sensie tu się tak dużo dzieje, tu się tak dużo dzieje na tej narzutce, że ona się po prostu nie gryzie. Tego stroju, tego wzoru spod spodu w ogóle nie widać, bo jest przytłoczony tym nadmiarem kolorystyki, którą mam na sobie. Ja lubię takie rzeczy. Fajnie, że jest dłuższa, fajnie, że jest taka obszerna. Zabieram ją ze sobą zawsze, no bo to różne są sytuacje. Po co ja mam ubierać sukienkę na plażę? Po co ja mam ubierać czy jakieś shorty, czy coś? To też niewygodnie właśnie z tą sukienką. Narzucam coś takiego, ubieram klapeczki, potem z siebie to szybko zrzucam.
Cyk, pyk, myk i problemu nie ma. Więc jest to moje odkrycie tegoroczne. Nie mówię, że nie wiedziałam, że coś takiego istnieje, bo wiedziałam, że istnieje, ale chyba nigdy nie trafiłam na coś takiego fajnego, żeby to było duże, żeby to było oversize'owe, żeby to było długie. No to wygląda jak sukienka, to wygląda jak taka po prostu luźna sukienka narzucona na strój, więc bardzo mi się to podoba, bardzo to lubię i jest naprawdę ta kolorystyka i to, co się tutaj dzieje i te tutaj takie ozdoby, no naprawdę klimat wakacyjny, klimat na bogato, bardzo, bardzo fajna narzutka i teraz na ten wyjazd czerwcowy też ją ze sobą zabieram. Zastanawiałam się nad jakąś inną, nad jakąś białą, nad jakąś taką ala szlafrokową. Po co? Ta jest super, narzucasz, nic się tutaj nie rozwala, narzucasz przez głowę, najlepsza. Kolejny strój, który mam Wam do pokazania, również jest w rozmiarze 52. Bo wzięłam wszystkie stroje w rozmiarze 52, ale tutaj, moje drogie, mamy sukienkę kąpielową. Ja jej nie przymierzę, bo jest na mnie za mała. Niestety, rozmiar rozmiarowi nierówny. W sensie, jakby jest dobra, tylko miseczka jest za mała, bo mamy tutaj, kochane moje drogie, miseczkę z fiszbinami. Także jak ktoś ma problem z biustem rzeczywiście, że nie lubi jak mu obwisa, nie lubi po prostu jak jest nisko, chce, żeby był podtrzymany wyżej, chce tego push-upa po prostu mieć, no to jest, również w sukience kąpielowej. Czemu nie? Piękna, czarna, z różowo-fioletowymi kwiatuszkami tutaj przy staniku. Takie są ramionczka, również regulowane. No i jest tutaj ta fiszbina, no zobaczcie. Twarda fiszbina. I problem był taki, że no tutaj to już trzeba miseczkę dobrać. Na mój biust ta miseczka jest za mała, wszystko się wylewało i pod biustem ta fiszbina również jest bardziej dopasowana. Tutaj są oczywiście takie wstawki. Tu jakiś paproch. Tutaj są takie wstawki, o zobaczcie, no jak w biustonoszu, po prostu usztywnione, także to po prostu się utrzymuje. Utrzymuje się ten cały stanik. Tutaj też jest wszyta taka gumka, więc mogę Wam to pokazać. Jak tego nie przymierzam na siebie, to mogę Wam pokazać. Tak to wygląda naprawdę pięknie, naprawdę wiązałam z nim wielkie nadzieje, bo ja lubię mieć te cycki jednak podniesione do góry. Nie lubię jak są bardzo opadnięte. Tutaj w tym stroju akurat, który mam na sobie, one są fajnie podtrzymane, ale są, wiecie o tym, że są takie stroje, które w ogóle są takie bardzo rozciągliwe, elastyczne. No i ten biust po prostu leci w dół. Takie jest prawo grawitacji, moje drogie. No i on byłby idealny do tego. I teraz pytanie, czy rozmiar większy byłby lepszy? Nie wiem, za bardzo, za bardzo się nie orientuję, bo jakby czy rozmiar większy zwiększy też rozmiar tego miseczki. Nie wiem, jeszcze raz ją spróbuję przymierzyć, zobaczyć, jak to będzie wyglądało, ale no nie, po prostu pamiętam, że ona po prostu jak ją mierzyłam, to mnie tak cisnęła tutaj właśnie w obwodzie. Ten biust po prostu każdą stroną, także nie, ona była po prostu na mnie za mała, no ale przepiękna jest, zobaczcie. Z przodu, z tyłu, z przodu, z tyłu te kwiaty, no po prostu cud, jeszcze z przodu tutaj są takie, o, takie troczki. Bardzo ładny strój, jeżeli macie mniejszy biust, jeżeli szukacie sukienki, ale szukacie sukienki też, żeby trzymała biust, no to jest taka. Jest taka w Ulla Popken. No i na wakacje zamówiłam sobie jeszcze buty. I słuchajcie, buty numer 1 są takie białe z elementami brązu, bardzo mięciutka wyściółka, rozmiar 38. Zobaczcie sobie, tutaj jest taki ozdobniczek. No i ja sobie je przymierzam i myślę, jakie one są wygodne. Nie wzięłam jej na wakacje, bo stwierdziłam, że one będą idealne na weselicho. Nie chciałam ich zniszczyć, nie chciałam ich zepsuć. I teraz uwaga, wszystkie panie, wszystkie kobiety, które mają szeroką stopę, wysoką w podbiciu, puchnącą, uwaga, uwaga, skupcie się teraz. Patrzcie to. Na rzepkę, przód zapinany na rzepkę. Tutaj jest zapinanie na rzepkę. To jest taki fake tylko tutaj. To jest tylko taki fake. Tu jest zapinanie na rzepkę. Mały obcasik, super wygodne, białe będą do wszystkiego, więc stwierdziłam, że szkoda, szkoda mi ich do strojów, szkoda mi ich na wakacje, zniszczą się od piasku czy coś. Nie, zabieram je, ubieram je na weselicho. Będą super wygodne na takim klocusiu do regulacji, na zapinanie na rzepę. Boże, po prostu da się wymyślić coś ciekawego. Da się wymyślić coś ciekawego, także takie sandałki, pokazuję wam tylko jednego, żeby było mi wygodnie. Takie sandałki raz, bardzo polecam. Drugie sandałki, które zamówiłam, są czarne. Czarne z takimi ćwiekami i one mają informację, to też jest rozmiar 38, mają informację, że to też jest tęgość H. Zobaczcie, jakie tu są w tych ich butach, to jest Ulla Popken oczywiście. Zobaczcie, jaka tu jest miękka ta wyściółka. Jakie to jest mięciutkie. Jak po prostu chmurka. No i one nie są takie bardzo szerokie, one nie są takie idealne na tą szeroką stopę. One mogą się troszeczkę dopasować, bo ja je ubrałam i jakby wszystko było w porządku, ale komfortu 100% nie ma. Ale tutaj pokażę Wam takiego jinxa, o co tutaj chodzi. Na przykład ubieracie, one są w ogóle zapinane z tyłu tutaj, zobaczcie, napięte. Jakby ktoś się uparł. <laughs> Jakby ktoś się uparł, to można byłoby to uciąć, ładnie zakończyć i to mogło być taki klapeczek. Ale jak je już zapniecie tutaj z tyłu, to patrzcie to. Patrzcie to rozwiązanie. Tu jest gumeczka. Tu jest gumeczka, proszę ja was. I szkoda, że tej gumeczki nie ma też tutaj z przodu, bo też fajnie by się dopasowały. Więc bardzo fajny pomysł. Będę musiała je sobie troszeczkę rozchodzić, bo stwierdziłam, że no tak brać je w ciemno na wakacje, no to ich nie wezmę. Pasuje je troszeczkę rozchodzić, pasuje je troszeczkę dopasować do nogi. Także informuję, że to jest jakby szerokość H, ale nie do końca. Nie do końca. Także uważajcie, jak macie naprawdę szeroką stopę, no to może to nie być dla was, ale zobaczcie, jak pięknie się błyszczą te ćwieki. To jest oczywiście plastik, nie? Ale pięknie się błyszczą, są takie troszeczkę rockowe, czarne, też eleganckie i też będą pasować do wszystkiego. Kolejny strój to różowy, seksowny strój. Dlaczego seksowny? Za chwileczkę do tego przejdziemy. Również mam go w rozmiarze 52. Bardzo dobrze dopasowany. Biust jest taki, powiedziałabym, całkiem spoko się trzyma. Szczególnie jak sobie dobrze wyregulujecie ramionczka, jak dobrze sobie je tam podciągniecie, to biust jest bardzo fajnie trzymany. Dół jest oczywiście, w ogóle ten materiał jest bardziej rozciągliwy niż tamten. Zobaczcie, tutaj to jest guma. Totalna guma. Piękne kolory, właśnie takie fuksjowo, fioletowo-niebieskie. I on ma dół taki trochę w stylu chust. Jest taki powycinany w takie właśnie chusty, w takie rogi chust. I ten dół jest taki z jednej strony dłuższy, z drugiej strony krótszy, tak faluje, bardzo fajnie to wygląda. Góra jest oczywiście tutaj usztywniana, ma miseczki z gąbeczkami. I dlaczego jest taki sexy? Bo on tutaj na środku ma taką dziurkę. Zobaczycie na przebitce, nie będę wam się tutaj wyskakiwała z cycem do kamery. Zobaczycie na przebitkach, jak to było w naturalnym środowisku. Jest taka dziurka wycięta i ta dziurka odsłania już więcej ciała, odsłania już więcej biustu. Ta dziurka jest oczywiście też tutaj regulowana taką Zaraz zobaczę, czy mogę to jeszcze bardziej ścisnąć. Mogę! To można tą dziurkę zmniejszyć. Ja tak po prostu ubrałam ten strój i stwierdziłam, że no taki jest wyuzdany. Też jest rozciągliwe. To do zawiązywania tej dziurki też jest rozciągliwe i to też się rozciąga, więc to trzeba byłoby mocno naciągnąć, zawiązać i dopiero nie zostawiać za dużo miejsca. No, w każdym razie jest ta dziurka i to jest taki już jinx. Tutaj też jest bardzo fajnie wycięty ten strój. Naprawdę, w sensie można powiedzieć, że nisko, jeżeli możemy tak mówić o tym, no to on jest nisko wycięty. W sensie mocno zabudowana jest pupa, cała zakryta, po prostu bardzo komfortowo. Z przodu tak samo jest jakby nisko wycięty. Umówmy się, że wysoko no to idzie tak, a nisko no to idzie tak, więc jest dokładnie wszystko tutaj zakryte. Tak jak się kończy noga, tak jak się kończy noga z tyłu przy pupie, tak jak się kończy noga z przodu. Także spoko, bardzo fajnie przygotowane. Nie ma się co obawiać, że wam coś wyleci, tak jak mówiłam przy tamtym stroju, tutaj jest to samo, że spokojnie mogłabym po prostu bez tej sukienki w nim chodzić, bo jest naprawdę bardzo komfortowy i bardzo dobrze wycięty. Pod spodem te majty też ma w tym samym kolorze. Mówię o tym, bo niekiedy po prostu te majty są w kolorze czarnym, po prostu innym kolorze, w sensie no zazwyczaj są w kolorze czarnym, jak jest jakiś właśnie tańszy strój, jak jest ten tańszy design, no to ten spód mają po prostu w kolorze czarnym, tutaj jest w kolorze właśnie tym różowym, więc wszystko jak najbardziej na tak. Jak to wygląda, jak wchodzicie właśnie do basenu, no to ta sukienka wypływa na górę, jesteście jak meduzy w tej sukience, ona się namacza, opada na dół jakby normalnie i normalnie sobie w niej pływacie, normalnie nic się nie dzieje, ewentualnie ona jeszcze tak może podjechać do okolic pępka i ona się utrzymuje na wysokości pępka, a jakby te majtki macie właśnie jakby pod wodą, jesteście pod wodą cały czas, no ale widać ten kolor, że to wszystko do siebie pasuje, więc ten strój też jak najbardziej na tak, miałam go ubranego, ale nie wchodziłam w nim do basenu. Miałam go tak ubranego ala wiecie, troszeczkę do opalania, troszeczkę do chodzenia, jakbym miała ochotę wejść do basenu, wiecie jak to jest. Więc ten strój też jak najbardziej na tak, kolorystyka, wykonanie, to jak się w nim czuję, uważam, że jest jak najbardziej na tak. No i teraz się zastanawiam, kurczę, nad tym z fiszbinami, czy brać rozmiar większy, czy nie brać rozmiaru większego, czy to coś zmieni, czy on całkiem zmieni właśnie rozmiar swój.
I miseczek też, no wszystko to jakby musiałabym sprawdzić, więc jeszcze się nad tym zastanawiam. No ale to całe moje zamówienie. Dajcie mi znać, jak Wam się podoba, co Wam się najbardziej podoba, czy lubicie sukienki kąpielowe. Już Wam raz pokazywałam, w sensie nie raz już po prostu na tym kanale, ale już w tym roku było jedno mierzenie właśnie sukienek kąpielowych. Ciekawa jestem Waszej opinii. Ja bardzo lubię, powtórzę się jeszcze raz, bardzo lubię, czuję się komfortowo, czy właśnie ubieram taką sukienkę i mogę sobie hasać koło basenu, mogę sobie hasać po plaży tam i z powrotem i czuję się w porządku, więc ja bardzo polecam, jeżeli jesteście osobami plus size, wstydzicie się wychodzić na plażę. Wiem, że jesteście tutaj, dziewczyny, bo piszecie do mnie, wiem, że mnie oglądacie i spoko. To jest jakby pierwszy krok. Mam wrażenie, że ta sukienka jest takim przełomem dla mnie. Była, chociaż <laughs> miałam to gdzieś, szczerze powiedziawszy. Miałam to gdzieś, ubierałam różne stroje kąpielowe, ale jakby polubiłam się, czuję się właśnie komfortowo, nie muszę się spinać, nie muszę się przełamywać. Spoko, luz. Więc uważam, że to będzie dobre wyjście również dla Was, jeżeli chciałybyście po prostu coś fajnego, innego, komfortowego na plażę założyć. No to polecam Wam, polecam, słuchajcie, no nie każdy nosi to, co chce. Przecież jest wybór, są bikini, są tankini, są jednoczęściowe, dwuczęściowe i są też sukienki kąpielowe. No i ja wybrałam sukienkę kąpielową, są dostępne na rynku, każdy może dokonać wyboru takiego, jakiego chce. No, więc czekam na Wasze opinie w komentarzach oczywiście. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, dziękuję za wszystkie subskrypcje, fajnie, że tutaj jesteście. Jeżeli reagujecie, jeżeli Wam się podobają takie filmy, które ja tutaj dodaję, no to <laughs> będę dodawała ich więcej. Oczywiście jest to dla mnie sygnał do tego, że coś Wam się podoba i chcecie tego więcej. Jak najbardziej zwracam na to uwagę, statystyki i to, jakie są Wasze reakcje, zdecydowanie biorę pod uwagę. Przypominam o kodzie rabatowym, kod rabatowy minus 20%, Magda635. Czy ja dobrze zapamiętałam? Tak jest! Magda635, proszę bardzo, tutaj się Wam wyświetli kodzik, możecie korzystać. Ja zapraszam na kanał vlogowy, jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wszystko wyglądało w praktyce, jak to wszystko wyglądało na wakacjach, jak te stroje wyglądały, no to zapraszam, zobaczcie, chociaż nie wiem, czy były nagrywane, bo ja je trzymałam w tajemnicy. Ja je trzymałam w tajemnicy, ja je testowałam jeszcze przed wszystkimi, <laughs> ale zapraszam na kanał vlogowy, a ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!